W porządku, wszyscy witajcie ponownie. Mamy teraz ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i biorąc pod uwagę, że The Walt Disney Company oraz Bob Iger, dyrektor generalny Disneya, wszyscy zmagają się z ogólnymi wynikami box office, które dosłownie runęły, jeśli chodzi o Królewnę Śnieżkę. Już wiemy, że wciąż próbują prowadzić działania ratunkowe związane z tym filmem, ale to kompletnie nie działa, ponieważ równocześnie zaczęli anulować wiele różnych aktorskich remake'ów, które były na etapie wczesnego rozwoju lub preprodukcji. Wiemy, że aktorska wersja Zaplątanych została już wstrzymana i będziemy mieć o tym znacznie więcej do powiedzenia, jak już krótko wspomnieliśmy kilka dni temu. Z tej strony Świat Hollywood, zasubskrybuj, jeśli jesteś nowy, i polub ten film, żeby zobaczyć przyszłe aktualizacje. Dziękuję Wam również bardzo za Wasze ogromne i miłe wsparcie. A więc jedna rzecz, jeśli chodzi o Królewnę Śnieżkę teraz, to fakt, że nie tylko Bob Iger prowadzi działania naprawcze, ale również Rachel Zegler. Ona wciąż powtarza, że to jest numer jeden na świecie, jeśli chodzi o filmy i inne tego typu bzdury, a sytuacja tylko się pogarsza. Ale jedna rzecz jest pewna. Ten film praktycznie się zatrzymał na sto sześćdziesiąt osiem milionów dolarów w box office na całym świecie i od tamtej pory nie zyskał niczego znaczącego, szczególnie od momentu premiery filmu Minecraft w kinach czwartego kwietnia. Co ciekawe, już wiemy, że Rachel Zegler bardzo źle znosi krytykę. Nie radzi sobie zupełnie z wynikami finansowymi filmu i zaczyna docierać do niej rzeczywistość. Ten film naprawdę jest jedną z największych porażek. Nie tylko jeśli chodzi o Disneya, ale w całej historii kina. I właśnie dlatego ma taką ocenę na I M D B. Jeśli jeszcze jej nie widzieliście, sprawdźcie. Jest gdzieś na poziomie Dragon Ball Evolution, jeśli chodzi o odbiór widzów na I M D B. Ale przechodząc dalej, skoro box office Królewny Śnieżki oficjalnie się załamuje i to jeszcze szybciej od momentu premiery filmu Minecraft, tacy jak Bob Iger i Rachel Zegler działają w trybie kryzysowym, próbując ratować sytuację filmu. Jednym z takich przypadków była sama Zegler, która ostatnio znów się uniosła przez krytyków i spadające wyniki finansowe. Teraz Zegler wygłosiła następujące słowa. Największym odkryciem, jakie miałam w związku z naszym filmem Królewna Śnieżka, było uświadomienie sobie, że wciąż mamy do czynienia z toksyczną kulturą fandomu w społeczeństwie. I to jest typ zachowania, którym, moim zdaniem, trzeba się zająć, bo wyraźnie ma ono podłoże polityczne. Królewna Śnieżka, niezależnie od tego, jak ktoś chce to przedstawić, to numer jeden wśród filmów na świecie, ponieważ opowiada o sprawiedliwości, życzliwości i o tym, jak być silną wojowniczką, która pokazuje swoją siłę wobec świata i wyzwań, jakie niesie życie. To właśnie sprawia, że nasz film to numer jeden na świecie. Naprawdę nie można polegać wyłącznie na raportach box office'owych, Czy na krytykach, którzy teraz lubią stosować coś, co nazywa się review bombingiem. To bardzo dziecinne zachowanie, którego nikt nie powinien akceptować. Ja na pewno tego nie zrobię. Nikt nie wie, ile poświęciłam, żeby zrealizować tę rolę. To było znacznie więcej niż stanie w sukni przez szesnaście godzin dziennie. Wymagało to też ogromnej odwagi i determinacji. Mamy teraz lata dwudzieste dwudziestego pierwszego wieku i każdy, kto oczekuje tradycyjnej wersji Królewny Śnieżki, powinien to zrozumieć. To już nie jest jak siedemdziesiąt kilka lat temu. Zdecydowanie nie. Kobiety wreszcie zaczynają być szanowane, ale nadal nie jesteśmy tam, gdzie powinnyśmy być. Widzimy mnóstwo fałszywych narracji, na przykład takich, że projekt ma jakieś ideologiczne podłoże. Proszę wszystkich, żeby nie dali się nabrać na takie bzdury. Kiedy jest się aktorką, rozumie się ludzkie emocje. To jak supermoc i świetne narzędzie, by zrozumieć, co tak naprawdę dzieje się na świecie i jak ludzie reagują na fikcyjną postać. A teraz, zanim przejdę dalej do tego, co Rachel Zegler znów wypisuje, jeśli chodzi o Królewnę Śnieżkę i końcowy etap życia tego filmu, bo bądźmy szczerzy, od momentu premiery filmu Minecraft ten film jest martwy w wodzie. Dla porównania wiemy, że Królewna Śnieżka do tej pory na całym świecie zarobiła sto sześćdziesiąt osiem milionów dolarów. To jest fatalny wynik. Fatalny jak na firmę taką jak The Walt Disney Company. A kiedy spojrzymy na to, co Warner Brothers osiąga z filmem Minecraft, to posłuchajcie, oni już zarobili trzysta jeden milionów dolarów na całym świecie. To znacznie więcej niż ich wcześniejsze prognozy box office, które kilka tygodni temu wskazywały na coś w granicach stu kilkudziesięciu milionów dolarów globalnie. Zdecydowanie nie docenili tego, ile tak naprawdę mogą zyskać. I właśnie tak się kończy, kiedy podwajasz wysiłki w ramach D E I, kiedy przesadzasz z zamianą ras postaci i robisz coś takiego, jak zamienienie krasnoludków w modele C G I, które wyglądają zupełnie absurdalnie. To naprawdę dobry punkt odniesienia, kiedy porówna się Królewnę Śnieżkę z filmem Minecraft. Oczywiście film Minecraft jako całość też ma swoje wady, to jasne. Zdecydowanie nie jest filmem idealnym, ale nawet nie zbliża się do poziomu złego, jaki reprezentuje Królewna Śnieżka. Już kilka dni temu wspominałem, że ten film najprawdopodobniej nie zaliczy klapy w box office. Wszyscy wiedzieliśmy, że odniesie sukces, bo ma ogromną bazę fanów. Społeczność fanów Minecrafta jest naprawdę bardzo, bardzo duża w mediach społecznościowych. I to też pomogło mu osiągnąć wynik trzysta jeden milionów. Ale jednocześnie wiemy, że krytycy niekoniecznie są zachwyceni tym filmem. Wiemy, że część fanów jest podzielona, jeśli chodzi o film Minecraft, ale na tym się to kończy. To po prostu podzielona publiczność. I jeśli się temu bliżej przyjrzeć, to większość, nie wszyscy, ale spora część, po prostu czerpie przyjemność z tego filmu. Natomiast Królewna Śnieżka to zupełnie inna historia, to już inna liga.
Nasz film Królewna Śnieżka, jak mówi Rachel Zegler, ma na celu promowanie idei kobiety, która nie potrzebuje księcia. W tym fikcyjnym świecie uznaliśmy, że ważne było odejście od postaci księcia, z którym wielu dorastało, oglądając oryginalny film z trzydziestego siódmego roku. Czuliśmy, że to nie jest nam potrzebne. I bardzo wspierałam ten aspekt historii, bo wydawał się tak bardzo realistyczny względem tego, jak wygląda dzisiejszy świat. Nie każdy mężczyzna musi być księciem, ale też nie każda kobieta musi być słaba. Nie chcieliśmy, żeby Królewna Śnieżka była w tej wersji postacią słabą. Musieliśmy pokazać odwagę i siłę. Taką, w której ona naprawdę nie potrzebuje mężczyzny ani księcia, w pełnym tego słowa znaczeniu, jak to było w filmie z trzydziestego siódmego roku. Dlatego Greta, Aaron, Mark, a nawet ja, wszyscy zgodziliśmy się, że to musi zostać zmienione. A jeśli krytycy mają z tym problem, to uważam, że to nic innego jak zwykła projekcja. To coś, czym, moim zdaniem, trzeba się zająć. Teraz, jeśli ktoś tu coś projektuje, to moim zdaniem jest to Rachel Zegler, biorąc pod uwagę to, co mówi o męskim bohaterze, znanym w tym filmie jako Jonathan, który został ewidentnie celowo zdegradowany przez Disneya, przez ludzi takich jak Rachel, Mark, Aaron i Greta, którzy wszyscy się na to zgodzili. Z góry założono, jak ta postać ma zostać przedstawiona w filmie. Ewidentnie nie chcieli mieć nic wspólnego z tradycyjnym księciem z oryginału z trzydziestego siódmego roku. I to kolejny element ideologii Disneya, prawda? Oni zawsze lubią rozbrajać męskie postacie z ich podstawowych cech charakteru, tych, z którymi wiele osób się utożsamia w popkulturze. Niezależnie od tego, czy chodzi o postacie już dobrze znane, czy dopiero wchodzące na scenę. Widać to raz po raz u Disneya. I to po prostu trwa. To pewien etap, przez który Disney przechodzi. I sądzę, że im więcej ludzi się temu sprzeciwia, tym bardziej stawiają ich pod ścianą. W końcu będą musieli się ugiąć. I to dokładnie dlatego, jak wspomniałem wcześniej, wstrzymują aktorski remake Zaplątanych. Już o tym rozmawialiśmy. Rzeczywiście planowali zamienić rasy wielu postaci w tym filmie. I słuchajcie, nie znamy dokładnych szczegółów, ale koncepcja zamiany ras miała się tam pojawić, co wyjaśnia, dlaczego ten projekt został wstrzymany i prawdopodobnie zostanie anulowany. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo chętnie usłyszę, co wy wszyscy sądzicie o tym, że Rachel Zegler znów po raz enty wchodzi w tryb gaszenia pożarów. To robi się już naprawdę śmieszne, ale jeśli chcecie, podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Dzięki wielkie za wszystko i do zobaczenia wkrótce.